I siemaneczko wszystkim, to ja Zen, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku do gry w Brutal Wolfenstein, gdzie rozpierdzielamy hurtowo nazistów, tak jest. Jedziemy dalej. I cóż, tradycyjnie też pozdrawiam Madzie i Oskara, moich wiernych kabanosków. Halo, halo. Achtung. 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 Dobra, spójrzmy na mapę od razu. Sekretów mamy pięć. No dobra, no to cóż. Standardowo postaram się poszukać chociaż jednego, nie? Żeby tak nie było tak smutno. Jak się nie uda, no to, to będę płakał. O wy! Przebrzydłe kasztany. What? Chyba coś kopnąłem jego czerep. Prawdopodobnie. Dobra, trochę armorków. Tu nic nie ma. Wow! Hello! Witam i żegnam. O, tu mamy dużo kurczaczków. E? Jakieś patelnie, łyżki, chochelki. Okej, to miało być chyba taki, taka prowizoryczna kuchnia połączona z stołówką? Okej. No tu byłem. O! Ziomek. Żryj. O nie, tylko nie wy. Jak oni dają popalić, nie? Takie czopsy płacą, że to jest nieporozumienie. Ginąć tam, rozrywać na kawałki. Dajcie mi kurczaczków. Chyba się wrócę z powrotem do stołóweczki. Gdzie to było? Tutaj? Tak, tutaj. Dawajcie mi wszystkie wasze kurczaki. Zostawiam wam tylko kości do wylizania. Standardowo. Okej, tu mamy drzwi na srebrny kluczyk. Ale najpierw musimy go znaleźć. No to szukamy. O kurde. Dobra, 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 dobra. Stop, stop, stop. Sejwik. Tak być nie będzie.
Patrzcie, patrzcie, widzieliście tego typa? Jednego z drugim. Co oni robią, nie? Ale mnie poszyli, nie? Dobra, tu jest trochę kurczaków przynajmniej. Trochę się podreperujemy. Pojęczymy po ścianach standardowo, a nuż coś tu będzie. Ale chyba nie. Pożądalu. Lecimy dalej. Warten Sie! Tu jakieś cele. O kurna, trochę was tu jest, ziomeczki. O nie, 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 tylko nie przeładowanie w takim momencie. Jeszcze jeden. Ilu was tu? Tu co? O, sekrecik jest. Proszę bardzo, czyli udało się. Tradycji stało się zadość. Chociaż jeden, chociaż jeden, no. Bardzo fajnie. O kurde! Psiurki! Piesełki. O, jak mi przykro. No ale cóż. Trzeba było mnie nie atakować, no. Za to zjem wam wasze psie żarcie. Kurde, no. Trafił się jeszcze jeden, byłbym naprawdę szczęśliwy. Jeszcze jeden sekrecik, proszę. Najlepiej z jakimś fajnym, nie wiem, nową bro... O, ho, ho, yes! Ja, czy wy to widzicie? Ale dobrobyt. O, tak. Pyk, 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 pyk. Tak jest, napchałem się, mogę wyjść. Ale jeszcze sprawdzę, może być sekret w sekrecie. Ta gra tak lubi. No ale chyba nie ma. Zawsze mnie to światło tak dziwnie pada, nie? Że jak... O, proszę bardzo. Tak fajnie jest zrobione, patrzcie tu. Spod drzwi i tak się rozkłada. Normalnie ray tracing pełną gębą, nie? Po co komu karty za setki złotych, jak można mieć kartę za osiemset, tak jak ja i, <laughs> i mieć taki dobrobyt graficzny jak tutaj.
Całe karty z ray tracingiem są tak przereklamowane. Ale nie, tak serio to... To jest bardzo, bardzo fajnie, że w końcu w końcu rynek gier rozwija się no, trochę bardziej niż podwyższanie rozdzielczości i dawanie jakichś ciulatych post-procesów, które nie oszukujmy się, i tak większość graczy wyłącza, bo ich denerwuje, nie? Zwłaszcza jak ktoś nie, nie potrafi tego zrobić, tak jak jakiś motion blur, od którego się dostaje mdłości, albo depth of field, który po prostu jest tak koszmarny, że robi mydło na ekranie, nie? Za to ray tracing to jest bardzo fajna rzecz, no. O, kurde, koniec. Ale to jest jeszcze tak zwana technologia, która ma błędy wie wieku dziecięce dziecięcego, tak? Karty są bardzo drogie, no. To jakby karty Nvidia nigdy nie były drogie, nie? No, zawsze są, ale fajnie będzie w końcu doczekać czasów, aż to się stanie standardem, nie? Każda z firm produkujących karty graficzne będzie miała swój rodzaj ray tracingu, który nie wpierdziela nie wiadomo ile zasobów. Dobra, już przyznam, trochę się pogubiłem. Duża ta mapa jest ogólnie. Eee, tak. Czy ja mam... Tak, mam złoty klucz. Mógłbym pójść tutaj teoretycznie, tylko że tam chyba trzeba było srebrny, prawda? Tak, tu trzeba było srebrny. Hmm. W takim razie, gdzie jest, gdzie są drzwi na złoty kluczyk? A, tu był ten sekret, dobra, dobra. No sorry, teraz trochę się pokręcę, bo tak sobie beztrosko tutaj biegałem, a... No nie, no tu jednak tutaj nic już nie będzie raczej. Więc wracamy. Pewnie trzeba gdzieś po prostu, no, trochę wrócić się na początek poziomu i znaleźć inną, alternatywną drogę. No tu prawdopodobnie do tego... Yy, tu możemy wejść. Chociaż pewnie tu nic nie będzie, kurczę. No tu na pewno, nie?
W takim razie, gdzie są... Nie, tu jest ta studnia. Gdzie są drzwi na złoty klucz? Ciekawe, kurde, zgubiłem się, no. Gdzie tu jeszcze można wejść w takim razie? A tutaj, Boże, ślepa kicho, ty, ZeNiu, no. O! Pyk! Teraz zabawimy się trochę w bohatera z Hexena. O! Ale może bym zapisał, bo się zaraz może źle skończyć. A już tam coś widzę, prezencik dla mnie. Ktoś tu jeszcze? Potrzebuje mojej kulki? O, ale dostał w czerep. Wszyscy, wszyscy. Pam, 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 pam. Proszę bardzo, mamy obrotóweczkę. O! Dobra. Pod czym to jest? Pod... Pod szósteczką. No tak, gdzie jest ten ciężki karabin? Okej. Zarąbiście. Będzie na bosika. Ciśniemy dalej. Sejwacja. O ty kurna. No nie! Nie, tak to my się bawić nie będziemy, ziomuś. Eee. Gin, przebrzydła. No patrzcie, no jaki to jest typ! To M P czterdzieści jest na nich zdecydowanie za słabe, bo trzeba dużo w nich naprawdę władować. Wszyscy, wszyscy. O, ktoś tam jeszcze, ktoś tam jeszcze biega. Ładuj, ładuj. Pyk. Do widzenia. Do widzenia panu. Panu również. No. Czysto? Czysto. W sumie to jest złe określenie, tu nie jest czysto. <laughs> Ha, ha, ha. Pomalowałem wami ściany, które i tak są już z, czerwo- z czerwonej, z czerwonej cegły są. <laughs> Och, tung. Wszyscy? Czy on biega za mną dookoła? Tak, <laughs> biegał kretyn za mną dookoła. Dobra.
Mm. Pożądalu. Pożądalu, robalu. Tam są już te cholerne zombiaki, nie? To mnie to, że ta obrotówka się tak wolno rozpędza. Ale dobra, mamy... Mamy ciężki karabin maszynowy, tylko sobie zapiszę. I wjeżdżamy w nich jak kurna w masło. Uff. Tam jest studnia, ja chcę dotrzeć do studni! Jest, wypiłem. pięć H P miałem, widzieliście to? <laughs> To się nazywa akcja. No nie ma sekretu tutaj. Niestety. To mi się wydaje. A, jednak coś było. Czy ta ściana była jakoś... Albo mi się już wzrok pierdzieli? Jakoś dziwnie była pochylona tekstura? Dobra. Armorki zawsze na propsie. E, no kurna, trzy na pięć to już jestem, kurna. Jestem zawodowiec. Tylko kurczę, no, w dalszym ciągu nie znalazłem złotych drzwi. Bo jestem ślepy. Co jest jeszcze bardziej prawdopodobne. O, no cóż, trzeba poszukać dalej, no szukamy, szukamy, szukamy. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, wszędzie byłem. Gdzież to może być? Aha, bo ma już srebrny, Boże. No, no i patrz, no i sprawdziło się, wyszło na moje, że jestem ślepą kichą. Jedziemy. A, tak to jest, jak się jest zmęczonym. Wprawdzie dzisiaj sobota, ale gram jak niedzielny gracz. Wybaczcie. Pam, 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 pam. Pyk! Schutzstoffy! Mogę się napić z tego? Nie mogę. Hello!
Kolejny sekret, nie wierzę. A, <laughs> cztery na pięć. Teraz zachodzi pytanie, nie? Czy pominąłem już jakiś, czy jeszcze będzie przede mną? Dobra, tu są już drzwi na złoty kluczyk. Sprawdźmy, co jest tam dalej. Dobra. Dobra, nic tu nie ma już. Złote drzwi. O kurna, ale was tu. Nawet psy są. Nawet pieseły. Ziomki, spokojnie. Każdy dostanie swoją kulę. Każdy. Uuu. Boże, mi szkoda tych piesków, no. Uuu. Sekrecik, no ostatni. Ostatni. Ale już... Wow, gościu, <laughs> coś ty tam robił. No ale chyba nie będzie. Dobra, nie przedłużajmy, wchodźmy, kończmy poziom. cztery na pięć sekretów to i tak jest bardzo dobrze. Bo jeszcze ktoś przeżył, jakiś jeden baziol. cztery, dwa, sześć. O nie. O nie! Dobrze, że miałem dużo zdrowia, nie? A wyobraźcie sobie, że teraz powiedzmy mam, nie wiem, jeden H P, nie? Gościu z miejsca wjeżdża w was jak... jak w masło. Pożądalu. No tu zobaczmy mapę. Jest tylko jeden sekret. O, to poziom musi być bardzo krótki, albo to już w sumie poziom z bossem? Chyba nie. Tak czy inaczej, pobierzamy dalej. Okej. Halo? Ktoś tu jest? Okej. Labirynty. Kurnaj.
Ten już mnie zakosować chciał, nie? Kurde, co za typy. Staram się go znaleźć, chociaż to będzie pewnie bardzo trudne. Chodzi mi o sekret oczywiście. Ja pierdzielę, no. O, mam w sumie dwa granaty, nie pomyślałem. Mógłbym im tam rzucić szyszu, nie? Tu nic nie ma. Strasznie zakręcony ten poziom już widzę. Ale takie kiedyś były gry. W ogóle jest na internecie taki jeden ciekawy screen, nie? Że ee, bodajże w którejś mapie z, czy z Left four Dead, już teraz nie pamiętam, nie? Jest tak, taka grafika na ścianie zrobiona, że e, level design kiedyś, a dziś, nie? Gdzie kiedyś po prostu te mapy były tak rozległe, zawiłe. Dzisiaj to po prostu jest prawie prosta ścieżka, nie? No cóż. O kurna, stereo. Ale żeście mnie wzięli, no. Dobra, tu mogę wyjść. Przydałoby się przeładować. Tfu, zasejwować, bo już dawno nie sejwowałem. Przeładować też oczywiście. Boże, co tu się dzieje? Gdzie ja chodzę? Gdzie ja jestem? Jeszcze dalej. Kurde, ej. Zobaczmy tamtą odnogę tutaj. Ja cię pierdzielę. A, ten jak zwykle, nie? Nożownik. Rzeźnik z Blaviken. Musiał mnie potyrać. No, troszkę armorków. Tutaj. O, o, złoty kluczyk, okej. Łapcie. O, <laughs> już tam pięknie wysadziło.
Wszyscy? Nie. Okej, jakoś się z nimi rozprawiłem. Dobra, mamy D M G. Full amunicji, bardzo mnie to cieszy. Teraz już praktycznie ta broń to jest... To jest podstawa, nie? Na taką ilość gości, zwłaszcza tych nazistów zombie. Są masakrycznie twardzi. Dobra, skoro mam złoty kluczyk, pasowałoby... Co to było? A, first aid kit, okej. Pasowałoby znaleźć teraz no, no złote drzwi, nie? Dobra, obszukajmy tu jeszcze te zakamarki, których, których jeszcze nie byłem. Okej, tu się to będzie łączyć. Pójdźmy tu, tu. Mein Leben! O, sekrecik znalazłem jeden! Jest, sto procent sekretów! Jestem mistrzem! Jestem zwycięzcą! Jestem zwycięzcą! Wspaniale. No, szukamy dalej. Sejwik tylko. Tu musimy wrócić. Trzeba by było pójść tutaj. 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 Kurde, ten to jest szybki, nie? Okej, znowu pudło. Korytarz nie zaprowadził mnie zbyt daleko. No a tutaj? Wow! O, shit. Dobrze, nie mam co jeszcze po ścianach, <laughs> kurde, bo przecież już sekrety wszystkie znalazłem. Hmm, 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 hmm. Gdzie tu jeszcze mogę? Tu mogę iść tylko, nie? Drzwi. O! Okej. O, tam są chyba drzwi. Tam są chyba drzwi na, na, na złoty kluczyk. O kurde, to był zły pomysł.
Ale w was wjechałem na ziole. W porządku. Wszyscy rozgromieni. Mm, tutaj? A nie, dobra, to był ten M G. Tak, to są drzwi na złoty kluczyk, super. No raczej gdzie indziej nie mogły być, bo... W sensie wcześniej. Co, mapę mam odkrytą. To wjeżdżamy. Uff. Co to było w ogóle? Dobra, i tu jest koniec poziomu, tak? Okej. Kurde, bo jeszcze tu zginę, nie? Na sam koniec, przed samymi drzwiami. Jest, koniec poziomu. Elegancko. Potwory wszystkie zabite, sekrety, przedmioty. sto na sto na sto na sto na sto! I'm the best! Okej, floor two seven. Dobra, zapisaliśmy. Także cóż, dziękuję wam serdecznie za poglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobało. I cóż, zapraszam was jak zwykle na kolejne papatki. Pa, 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 pa.